O, pokażemy co. Ale jest widok, ja cię kręcę.
Jeszcze kawałek, zaraz będziemy.
No. O, tu właśnie pokażę wszystkim, jak wysoko się skacze na bungee w Warszawie. 90 metrów. Tu się trzyma za to, tak?
Jeszcze przed siebie już nie patrzymy.
Dobra.
Ręce powoli do góry, kamera na siebie.
Jak wezmę ręce do góry, to teraz będę skakał, dobra? Bo się tak będę się bał, wiesz, stać normalnie. Tylko wezmę ręce do góry, wezmę i od razu skakał.
Najpierw ta ręka z kamerą do góry.
Dobrze.
No i tutaj możesz skakać naprzód.
Dobra. 3, 2, 1.
A skąd ta pewność we mnie? Słowem podnoszę rąbek. Ten oto tutaj to ja, a to jest dopiero początek. Sobą wstać pewnej marzeń. To jest dopiero początek.
Siema, po zrobieniu swojego pierwszego marzenia nabrałem ochoty na więcej. Na tablicy przyczepiłem 4 nowe, a sam zabrałem się na poważnie za skok na bungee. Zebrałem ekipę, wyruszyliśmy do Warszawy, gdzie można dać skok z dźwigu z wysokości 90 metrów. Oto relacja. Jesteśmy w Kielcach, udajemy się do Warszawy na skok. Takim oto busikiem. Polski bus. Najlepsza opcja, najtańsza, chyba że jeździcie autostopem. Jeżeli chcecie jeździć polskim busem, dokonujecie rezerwacji w internecie, drukujecie sobie takie właśnie potwierdzenie, dajecie kierowcy i nic więcej nie potrzebujecie. Możecie również użyć telefonu i pokazać swojego maila.
A może kasa? Może kasa jeszcze?
A, kasa. <laughs> Ceny są różne, no. My na przykład wyhaczyliśmy za ósemkę do Warszawy, co uważam, że jest to jednak drogo, bo da się po 2 złote jeździć. Mimo wszystko autostop uważam za najtańszą opcję. Wygląda to tak mniej więcej.
No jak? Cześć.
I czytamy 13, 16, 0, 90, 19, 0, 3, 0, 3, 16, P6, 0, 95, Kijewa.
13, 16, to jest 4 osoby?
Tak, 4 osoby, zgadza się.
4. 13 łamane na 16, niech pan dyktuje to.
Kreska 0, 0, 90, kreska 19, 0, 3, 16, kreska P6, kreska 0, 9, 0, 5, Kijewa.
5, 6. Dobra. Raz, 2, 3, 4.
Dobra. Temat jest taki, że trzeba sobie znaleźć miejscówkę, bo są niezarezerwowane, tylko każdy bierze co trzeba. No dobra, jesteśmy w tramwaju. Kupiliśmy bilet i nie umiemy go skasować.
I nie umiemy
Biletu w Warszawie. Wkładamy po prostu. Nie, a ty nie działa nic?
Nie.
Ja się nakręcam to specjalnie, żeby nie było, że robimy ściemę.
No nie mów, że nie umiesz.
Bilet
Okazało się, że biletów w tramwaju nie da się skasować.
nie trzeba mieć.
Więc nie trzeba w ogóle mieć, więc jak będziecie w Warszawie, to śmiało nie musicie kupować żadnych biletów, bo żaden kasownik nie działa.
W weekendy jeździ się za friko.
W weekendy jeździ się za friko, więc taka na przyszłość, wiecie, porada. Chciałbym tego tutaj, może poznacie głos, który zapowiada przystanki.
Następny przystanek Osiedle Polska.
O, pan Knapik i na tym będziemy wysiadać właśnie. No, tutaj mamy w tle ten dźwig, z którego będę ładował
Na główkę.
na główkę. Na razie wygląda całkiem, całkiem. Zobaczymy z bliska. No, ktoś właśnie ładuje. Na skoku zobaczymy, czy da radę. Pokażę wam, jak to wygląda.
Daleko.
No. No bo nie mi się daje, że kurde, ile ona będzie tam się zastanawiać.
Za zimno tam, żeby tyle stać.
O, jest, jedzie.
Jest.
Uhuhu.
Wow.
Jest dobre. No dobra. Jesteśmy przed bungee jumping.
Boję się, boję się.
Boję się, tak. Nie no, lekki stres jest, ale damy radę, myślę. Tak to wygląda.
Tomasz nie jest taki, to by nie dał rady.
Chodzimy, zobaczymy. Jest trochę ludzi, ale dziewczyna skoczyła, żyje, jest dobrze.
Dziewczyna skoczyła, żyje. Jest toj, toj. Ty, Tomasz.
<laughs> Ja tego nie będę kręcił, jak to tam wchodzić. Żeby nie patrzeć. O.
Czy wiesz, może ty skorzystasz?
Tak to wygląda. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. O, jakieś ta po skoku, tak?
Skacze się?
Tu mamy przeskoczków. <laughs>
Jakiś czas temu mówiłem wam o
Uhu!
Zobaczymy, czy skoczymy, nie?
narciarzu, który
Czy wiadomo.
Pierwszy raz?
Mam zamiar, no.
Honda
To może jest, my też.
zaginął
Wy też.
Ale zobacz, w razie czego jest gdzie lądować. Jest tutaj ta poduszka.
Powiedzmy.
z Kielc,
No.
Niby tak.
że śnieg zaczął sypać, ale gdzie sypał, bo tutaj zabrakło tej informacji, a nie lokalizuje się.
Robi wrażenie. Nie?
Kilka znaleźli i podczas tych słynnych przebojów, które też
O, mierzenie.
A to jest pierwszy raz w tym roku, tak?
Nie, wiesz co, drugi raz w marcu.
To oni później wrócili.
Powiedziałbym,
Fajnie.
Nie no, jak jesteście już tutaj, to nie ma co rezygnować.
Tak. W tym momencie jesteście na Al Jazeera. <laughs> To już nie poszło w eter, że skaczecie. Mówisz, to się wytnie, tak? Czy dobrze zrozumiałem, skaczesz bez pozwolenia?
Ona nie może.
<laughs> Możesz to powtórzyć?
Już mam 18. Ja nie mogę. Ona nie może.
O, no to szkoda, ale koleżanka przetrze flaki.
No to w sierpniu będzie skakać.
Będzie skakać w sierpniu?
Tak.
Dobra, jest nagrane.
To pójdzie na YouTube'a.
Bez... Tak. <laughs> Już nie ma ściemy. Bo koleżanka skoczy, to ty też będziesz musiała. O, patrz, nagrane.
Dobra.
I w górę. No jakoś im to idzie, nie? No trochę czasu mija za nim między skokami, ale szybko, sprawnie.
Ale widzę, że są drzwiczki takie, że nie ma opcji wyciągnięcia stóp na próg.
A, to już lepiej.
Nie przemyśleli tego. Zawsze to byłoby mniej skaczących.
No.
Już tam na górze.
<laughs> A ciekawe, ile taka lina wytrzymuje skoków.
Oni tam co roku badają ją.
Aha.
Musi przechodzić atesty. Nie sztywna.
O, pokażcie się, tutaj mam dziewczyny, które skoczyły. Żyją. Nie są mokrą plamą, <laughs> tylko całkiem się sympatycznie prezentują.
Jeszcze raz. Ręce.
No, musiałem przeczytać regulamin i go podpisać.
A nie.
Wygląda coś takiego. Żeby nie było, że nie jestem świadomy.
Tego nie
Regulamin wygląda tak. Więc wszystko wiemy. <laughs> Tak. Teraz tu mam koleżankę, która była przed nami. No. I co możesz powiedzieć po skoku?
Nie skaczcie, mówię wam.
<laughs>
To zło.
Nie skaczcie.
Taki strach, że Ale ten, zawahałeś się.
To jest stresik. Miałeś wahnięcie, nie?
Widziałem właśnie tak, wystawiłeś ręce, nie było bungee, a to nie. <laughs>
<laughs> Nie, nie. Ja stąd mamo wychodzę, tak?
Fajne, żeby to tyle nie kosztowało, to bym nie skoczył. <laughs> A my pierdolę, skaczę, pa.
A ty, może właśnie dlatego to powinno tyle kosztować, nie? Dobra, ale on był kiedyś czerwony, <laughs> teraz jest blady. Widzieliście go wcześniej, nie? Jak gadaliśmy.
No, nowa karnacja po skoku.
Był czerwony, jest biały. Tak. O, a tam koleżanka skacze przede mną, ja po niej. Tak się prezentuje.
Autopromocja. Moje muzo. Wejdź na www.muzo.fm. Wybierz swoje ulubione kawałki i przedstaw je na antenie
No.
Bez zdjęć, bez niczego, tak?
Bez zdjęć, tylko z tą kamerką jakby
Dobra, swoją, dobra.
130 dla nas.
8,2.
Czyli 130 będzie dla nas.
Dobra, już dajemy. Dajemy kasę.
To następny. <coughs> Michał jeszcze, tak?
Tak, tak, Michał.
Bochenek. Kolega?
Jeszcze koleżanka jakaś tu.
Dawaj go.
I jest Asia, tak. 120, 130. O.
Ile masz dychy?
Wiesz co, nie. Ale to możemy później się z kolejnym gościem ode mnie zamienić, nie? Jak ja dałem za dychę za dużo, to on da dychę za mało najwyżej.
Dobra.
Dobra.
Czołgał się
Tutaj pokażę, jak tu mnie pan z obsługi zawiązuje.
albo z pościeli, albo z kanapy, albo ze swojego mieszkania i bardzo dobrze, może Oscara z tego nie będzie, ale
Mocno, nie? A to w sumie musi być mocno.
A tam, dasz radę, troszeczkę się zaciskamy.
pozycja jest jak najbardziej w
Druga noga.
Moje drogie, moi drodzy. No to ja będę do tego Lublinu wam
Nie wylecisz na pewno.
O, to widziałem, macie jest ten jakiś jeszcze hak na plecach, nie?
bo wiadomo, że bez muzyki za bardzo nie
Kurczę.
Tak można skoczyć.
Birdie oraz dorzucę jeszcze
Załóż kurde, możesz zejść.
Dobra.
W tym secie mamy 10 po
To na plecy zakładasz, to jest asekuracja, tak.
Dobra, zakładamy na plecy.
Czekaj, stań przodem tutaj do mnie.
Dobra.
Nie.
Dobra. Powiem ci, skakałem na spadochronie, ale na bungee nigdy.
Aha.
I kurde, też mam takie
Zaraz zobaczysz i porównasz sobie.
odczucia takie...
Tam za ciebie wyskoczył instruktor pewnie, tak?
Nie, wiesz co,
Skakałeś w tandemie, czy nie?
nie, normalnie. Tylko że lina sama mi się otwierała.
Widzisz. A, aha, że od razu linka ci się otworzyła.
Tak, że bez myślenia tak jakby, nie? Ale kurde, też trochę w gacie. <laughs> Tutaj też jest inne uczucie.
Zaczekaj chwileczkę, już.
Dobra.
Się nazywasz jak?
Górski to masz.
8-2.
8,2, tak.
Nie.
Dobra.
Zaczekaj, zmienię linę.
Dobra, dobra. Pan zmienia właśnie linę. Bo waży chyba za dużo. Jakby na to wygląda.
Ja wyglądam tak. Generalnie. A ja ją wezmę później, wiesz, bo ja z nią skaczę tylko. Mogę się obrócić. No, git. Malina.
Tomasz, powinieneś być modelem.
<laughs> Ale mam nadzieję, że nie w tych, w kostnicach. <laughs> Wiesz. Bo za takiego to dziękuję, wiesz. O. Towarzystwo możesz pokazać, jak... I nawet dużo ludzi tutaj przychodzi skakać na tej bandzie. Jest mocna ekipa. Pod wezwaniem.
Daj kamerę.
O, dobra. Już. Do prawej.
No, tylko prawo ręce jesteś.
Prawo.
Ulepszyłem to już
A, wiem, w razie czego, żeby...
Urwała wszystko.
A, i... Ale z kamerką też? Wytrzymała upadek?
Nie, to
Sypała się, to jednak... A może ubezpieczenie, czy nie? Bo wiem, że były takie ubezpieczenia na te kamerki.
nie, odmówili nam.
Odmówili? Albo to wysokie ryzyko, tak? Dobra. Idziemy.
Wejdź do kosza, stań na krawędzi, twarzą do nas, do mnie.
Dobra.
Buty masz dobrze zawiązane.
Tak, tak, dobrze. Buty są w porządku. A leciały czasami buty tutaj? Raczej każdy pamięta o tym, nie?
No, nie pamiętam.
A, nie pamiętam.
Nie?
A, jadę do przodu, dobra.
Tak.
W sumie tak, no, nie ma się co pakować na tył.
To twoje miejsce startowe.
<laughs> Tak. Uhuhu. O kurde.
Ręce tutaj, stopy
Dobra.
Tomasz!
prosto, bliżej, palce wystaw.
Włącz kamerę!
Włączona!
Power, nie format!
A! <laughs>
Tutaj postaw stopy bliżej, palce wystaw, tak, okej.
A, dobra. Ale ciągnie ta lina w dół.
No lina będzie ściągała, dosyć ciężka jest, ale to znaczy, że przypięta.
No, wiem.
Jak samopoczucie?
No. No, powiem, że im wyżej jestem, tym większy stresik mam. Ja cię kręcę.
To normalne akurat.
Tak.
Skakałeś kiedyś gdzieś?
Wiesz co, skakałem na spadochronie.
Pamiętam.
Srałem w gacie już przy oderwaniu się od ziemi samolotem, bo nigdy nie leciałem.
No.
No ale udało mi się. No i chciałem właśnie bungee zrobić, nie? Jako takie też marzenie kolejne.
To zaraz zobaczysz, porównasz sobie.
Odczucia.
Tutaj samemu musisz wyskoczyć, wybić się.
Tak.
Jak będziemy na górze właśnie, ja otworzę kosz, ty podnosisz ręce szeroko na bok, tutaj za i wyskakujesz do przodu na brzuch, rzucasz się.
Wiem. Tak jest. Tak? Tak jest.
Jak do wody na blachę.
Dobra, rozumiem. Okej, okej. Tak.
Rękoma nie łapiemy liny, nie wolno, dobra?
Wiem, tylko ręce szeroko rozkładam, tak?
Tak, tak żeby kamera cię ujmowała, wiesz, na siebie, filmuj tego.
Dobra. Dobra, dobra. Fajnie, fajnie.
Rozglądaj się troszeczkę zaraz centrum,
O, pokażemy co... O, ale jest widok, ja cię kręcę.
Jeszcze kawałek, zaraz będziemy.
No. O, tu właśnie pokażę wszystkim, jak wysoko się skacze na bungee w Warszawie. 90 metrów. Się trzyma za to, tak?
Trzymasz, jeszcze nie.
Dobra. Dobra, dobra.
Patrz przed siebie, już na to nie patrzymy.
Dobra.
Ręce powoli do góry, kamera na siebie.
Jak wezmę ręce do góry, to od razu będę skakał, dobra? Bo się tak będę się bał, wiesz, stać normalnie.
Dobrze, tylko
Tylko wezmę ręce do góry, wezmę i od razu skoczę.
to najpierw ta ręka z kamerą do góry.
Dobrze?
No i tutaj możesz skakać na przód.
Dobra. 3, 2, 1. Bungee! Ja cię kręcę! Ale jest jazda! Masakra! O nie, to uczucie! Uuu, ja nie mogę! O kurde! O, te uczucia! Najgorzej jak ta lina się napręża z powrotem jest. Uhuhuhu. Ale powiem wam, że uczucie jest niesamowite. Ale srałem w gacie. <laughs> O, już lepiej. Ten moment swobodnego lotu jest przerąbany. Wieje mi po brzuchu, bo mi się kurtka podwinęła, ale damy radę. Moja ekipa mi macha. Ej!
Też jest blady.
Powiem wam, że jest masakra.
Tomasz, jesteś dziwnie blady.
Ale jak widać, jak ma ten włosy ostrzyżone.
Powiem ci, jest moc. Pa, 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 pa. Hu, hu, hu. O, na ziemi wreszcie! <laughs> Jest normalnie. Co, mogę zejść? Mi to dobrze. Nigdzie się nie ruszał. Dobra, no powiem, że ja tylko patrzyłem właśnie, żeby nie wejść pod siebie, wiesz.
Brawo. Ja za chwilkę.
No. Tutaj chciałbym podziękować koledze.
Proszę bardzo. Przejdź sobie tutaj, zaraz wszystko zetnę.
Dobra. Uff, powiem wam, że jest uczucie zarąbiste. Warto było dać tą kasę, bo jest masakra. Uff, do tej pory mam jeszcze adrenalinę.
Jest moc, powiem ci, kurde, stary, że... Wiesz, kiedy najlepszy jest moment? Jak skaczesz i lecisz luźno, wiesz, o co chodzi? Bez, jak nie czujesz tej liny, to jest wtedy moc. Moc jest zacna wtedy. No nie, jak coś to polecam. 90 metrów w Warszawie, 130 zł. No to uważam, że za takie przeżycie to warto. Uff, trzeba dojść do siebie teraz. Wow, to było niesamowite. Do tej pory mam dreszcze, jak o tym myślę. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. To do zobaczenia przy następnym marzeniu.
Niech płynie, matka mówiła mu wciąż, by sobie spokój dał, że jest to ścieżka w próżność niepoważnych wizji czar, że czas zadbać o jutro, jak trudno w sobie trwać. On stopniowo głuchnął na jej tabuny zdań.